Druga próba dla Korony Kielce, druga szansa z jedenastu metrów, tym razem Remakel! jeden do zera, Korona na prowadzeniu, wykorzystał jedenastkę w przeciwieństwie do Dawida Błanika, Marten Remacle. Tuż przed przerwą Korona na prowadzeniu. jeden do zera w tym meczu dwunastej kolejki Ekstraklasy. Pojawia się w polu karnym Korony Łubik, szansa na strzał, wybita piłka, jeszcze zgranie, uderzenie, gol! Rafał Janicki, jeden do jednego, Górnik tuż przed końcem wyrównał. Co tutaj się dzieje w Kielcach? Trafia Rafał Janicki, ten doświadczony piłkarz, daje Górnikowi choćby punkt w tym starciu dwunastej kolejki. Ależ końcówka na stadionie Przyściegiennego. Korona wypuściła zwycięstwo z rąk, a Górnik rzutem na taśmę zdobywa punkt w Kielcach. To jest cenny punkt, bo Górnik przynajmniej na ten moment utrzyma tę pozycję lidera. Pytanie, jak to będzie po meczu Jagiellonii. Korona natomiast pojawia się na podium. Pytanie też na jak długo. jeden do jednego. Koniec końców w Kielcach w tym starciu Korony z Górnikiem w dwunastej kolejce Ekstraklasy.